Chciałbym jeszcze zająć Państwa uwagę, gdyż w dniu dzisiejszym portal otrebusy kropka p l celebruje dwie ważne chwile. Przede wszystkim są to czwarte urodziny portalu, jak również będę miał przyjemność oficjalnie zakończyć zrealizowany ze środków Unii Europejskiej przez portal projekt turystyczny w Otrębusach. Dzięki trzyletniej wytężonej pracy wielu osób udało się zebrać historię Otrębus i wielu ciekawych miejsc oraz stosowne pozwolenia i dokumenty. Informacje te posłużyły do stworzenia ośmiu tablic umiejscowionych przy konkretnych obiektach, jak również tablicy z mapą przy przystanku W K D. W projekcie stworzyliśmy także punkt informacji turystycznej w piekarni Janusz Witaszczyk przy W K D. Wydrukowaliśmy pięć tysięcy egzemplarzy map papierowych, które Państwo mieli okazję widzieć przy wejściu. Zakupiliśmy stosowne stojaki i podstawki na mapy. Wszystkie elementy projektu zostały już zamontowane w terenie. Dopełnieniem zrealizowanego projektu miały być cztery słupy ze strzałkami kierującymi turystów w konkretne miejsca. Ponad trzy lata temu redakcja opracowała propozycję umiejscowienia i wyglądu słupków oraz potrzebnych tabliczek. Ze środków sołeckich na przestrzeni dwóch lat sfinansowane zostały ozdobne słupy, natomiast w gestii gminy i Brwinów było wyprodukowanie tabliczek i dopełnienie wszelkich czynności administracyjnych. W ostatnim tygodniu gmina przeprowadziła montaż jednego ze słupów, za co składamy serdeczne podziękowanie, czekając na montaż kolejnych trzech. Projekt nie mógłby zostać zrealizowany bez pomocy wielu ludzi dobrej woli, sponsorów i firm, którym za pomoc bardzo dziękuję. Na początku chciałbym podziękować Stowarzyszeniu Zielone Sąsiedztwo z Podkowy Leśnej, dzięki któremu projekt został zatwierdzony i złożony do Urzędu Marszałkowskiego, jak również pracownikom Urzędu Marszałkowskiego oraz Gminy Brwinów i Sołectwa Otrębusy za owocną współpracę. Serdeczne podziękowania dla pana Tadeusza Stachowicza, który udostępnił redakcji swoje rysunki otrębuskich willi i archiwalne artykuły z gazety U Nas OK oraz czynnie uczestniczył w tworzeniu zawartości merytorycznej wszystkich materiałów. Dziękuję także pani Melanii Witek, Marianowi Pokropkowi oraz Grzegorzowi Przybyszowi za wsparcie merytoryczne. Mojej żonie Agnieszce, pani Magdalenie Stachowicz, a także pracownikom Urzędu Gminy, w tym w szczególności pani Mirosławie Kosiaty za korektę wszystkich materiałów oraz burmistrzowi gminy Brwinów Arkadiuszowi Kosińskiemu za patronat projektu. Składam serdeczne podziękowanie za wyrażenie zgody na montaż tablic turystycznych zarządowi W K D oraz właścicielom gruntów i ogrodzeń przy poszczególnych obiektach. Za otwartość i współpracę dziękuję także Muzeum Motoryzacji i Techniki, Muzeum Polskiej Sztuki Ludowej profesora Mariana Pokropka oraz Zespołowi Pieśni i Tańca Mazowsze. Chciałbym także podziękować firmom, które wykonały dla nas potrzebne elementy w projekcie, firmie Logo S C, Żelwod, Memograf oraz Faktor za miłą i owocną współpracę. Projekt nie mógłby być zrealizowany bez wielomiesięcznych wysiłków redakcji portalu, a ściślej mówiąc pracowników Studia Grafiki Komputerowej sebipol, to jest Magdaleny Gumińskiej i Tomasza Płatka. Z całego serca im za tę pracę dziękuję.
Również wszystkim osobom i firmom, które przyczyniły się do realizacji tego projektu, składam ogromne podziękowania. Jest takie powiedzenie, że każdy projekt ma wady i niedociągnięcia, tylko nie, w niektórych po prostu nie zostały one znalezione. Jesteśmy świadomi, iż mimo wielu wysiłków projekt turystyczny w Otrębusach nie musi być wolny od błędów. Dlatego też prosimy o zgłaszanie swoich sugestii, poprawek i zmian. Postaramy się uwzględnić je przy kolejnej edycji, na przykład przy dodruku mapy. Bardzo serdecznie dziękuję jeszcze raz wszystkim, którzy wzięli udział w tym projekcie. Kolejnym miłym powodem, dla którego zdecydowałem się zająć Państwu chwilkę przed przerwą, jest już czwarta rocznica powstania portalu otrębusy kropka p l. Jak co roku nasza otrębuska piekarnia A K Otrębusy przygotowała z tej okazji smaczny tort. Mam nadzieję, że będą Państwo mieli ochotę go skosztować. Będzie on dystrybuowany na górze przy restauracji. Chciałem w tym miejscu podziękować firmom i instytucjom, które wspierają portal, będąc jego honorowymi partnerami i bez których ta czwarta rocznica nie mogłaby być możliwa. Są to Apteka Otrębusy, Gmina Brwinów, Hotel i Restauracja Elita, J P Perfect, Katan, Labiot, Petromarketing, Piekarnia Cukiernia A K Otrębusy, Prywatny Gabinet Stomatologiczny w Otrębusach, Przedszkole Tuptuś, Siedlisko Jasminum, Specjalistyczny Gabinet Stomatologiczny Dentart, Zakład Usług Wielobranżowych Generalczyk oraz Witamed. Z przyjemnością chciałem również nagrodzić najbardziej aktywnych użytkowników portalu za pracę oraz zbierane informacje. W tym roku główną nagrodę postanowiłem ofiarować pani Magdalenie Gumińskiej, która od wielu miesięcy opiekuje się portalem i wnosi wielką pracę na rzecz jego rozwoju. Kolejne miejsca przypadły pani Monice Brzósce oraz Aleksandrze Tkaczyk. Serdecznie gratuluję i zapraszam po odbiór nagród do redakcji portalu. Na koniec chciałem zaprosić Państwa na słodki poczęstunek i dalszą ucztę muzyczną po przerwie oraz oczywiście wernisaż pana Kazimierza Kalkowskiego. Serdecznie zapraszam.